Oho, jest pies. Czy ty mnie nie ugryziesz? Powiedz, że nie gryziesz. Dobra, obwąchaj, widzisz, że nic ci nie zrobię, ok? Mogę wstać, ale nie wąchaj mnie tak. Może buty po całym tygodniu już śmierdzą. Chcę tylko wyjść. O Jezu, jak się przytulasz, jejku, ale ty miłości potrzebujesz. Super. No nie mam nic do jedzenia, no nie mam niestety nic. Jakbyś mnie teraz ugryzł po tym przytulaniu, znaczy po tym głaskaniu, to by było bardzo niemiłe z twojej strony. Jakbym miał coś, to bym ci dał, mam tylko paczkę, ale wątpię, że tu coś jest dla ciebie. Tam masz kolegów, zobacz. Patrz, chodź, zobaczysz, kom. Zobacz, ile tam kolegów masz. Zobacz, jak patrzą za tobą. Widzisz? Nie chcesz mnie w ogóle odpuścić. Bye. Ciao.